Pierwszy dzień kalendarzowej jesieni już za nami. Za oknem możemy podziwiać piękne krajobrazy przepełnione widokiem kolorowych liści spadających z drzew. Dzisiaj podpowiadamy, jak możesz ciekawie zorganizować sobie ten czas, aby móc jeszcze bardziej cieszyć się pięknem tej niesamowitej i klimatycznej pory roku. Zanim przejdziemy do zapoznania się z miejscami wartymi odwiedzenia, przedstawimy trzy zalety, jakie niesie ze sobą podróżowanie podczas tego wyjątkowego okresu w roku. Pierwszą z nich jest znacznie mniejsza ilość turystów. Pomimo że lato jest zazwyczaj kojarzone z przyjemną, ciepłą pogodą i promieniami słońca, jest to również czas, kiedy większość popularnych miejsc jest przepełnionych dużą ilością turystów. Wielu z nas decyduje się na jesienny urlop właśnie ze względu na możliwość poznania autentyczności i pięknych klimatycznych miejsc, bez konieczności przeciskania się przez tłumy zwiedzających. Istotne jest również piękne otoczenie, które w porównaniu z letnimi czy wiosennymi widokami darzy nas ciepłą, klimatyczną kolorystyką. Piesze wędrówki po malowniczych lasach, górach czy nawet nadmorskich okolicach sprawią na tobie całkowicie nowe wrażenia. Jesienny urlop jest zazwyczaj o wiele tańszy niż ten podczas trwania sezonu wakacyjnego. Zastanawiasz się, gdzie spędzić krótki urlop podczas tej jesieni? Przedstawiamy nasze propozycje. Do najpopularniejszych kierunków jesiennych wyjazdów należą między innymi Mazury. Tak samo jak w przypadku wielu nadmorskich miast, okolice najpopularniejszych mazurskich kurortów pustoszeją, dzięki czemu możesz cieszyć się spokojnymi chwilami w naturalnym otoczeniu. Spacerując po łąkach o pięknych jesiennych kolorach, zaznasz prawdziwego spokoju połączonego z harmonią. Zastanawiasz się, ile zapłacisz za wczasy na Mazurach? Średni koszt takiego wyjazdu opiera się na kilku czynnikach. Głównie mowa tutaj o terminie długości pobytu, miejscu zakwaterowania, wyżywieniu i atrakcjach. Najtańszą opcją jest jednodobowe zakwaterowanie na polu namiotowym, które wyniesie nas już od dwudziestu złotych, za to w hotelu ceny mogą sięgać nawet do siedmiuset złotych wzwyż. Poznaj uroki Kazimierza Dolnego. Jeśli zastanawiasz się, gdzie spędzić jesienny weekend, to będzie dla Ciebie idealne rozwiązanie. Małe miasto zlokalizowane w województwie lubelskim jest przede wszystkim znane ze względu na piękne i klimatyczne krajobrazy. Wybierz się na spacer po malowniczych wąwozach, wypożycz rower i odkryj pobliskie lasy lub spłyń kajakiem po Wiśle. Jedną z wielu atrakcji, które tutaj znajdziesz, jest również niesamowita Góra Trzech Krzyży, w której możesz podziwiać piękną panoramę miasta. Złota polska jesień połączona z licznymi zabytkami, wśród których znajdziesz ruiny zamku oraz basztę, zrobi na tobie naprawdę wielkie wrażenie. Czy pobyt w Kazimierzu Dolnym jest drogi? Tak samo jak w przypadku wielu innych propozycji, ważne jest dokładne określenie oczekiwań względem wyjazdu. Oczywiście za lepsze warunki zakwaterowania jesteśmy zmuszeni ponieść również wyższą cenę. Pobyt na jedną noc dla jednej osoby mieści się w przedziale od stu dwudziestu do siedmiuset złotych wzwyż. Natomiast ceny willi czy domów na wynajem sięgają nawet do dwóch tysięcy za jedną dobę. Kolejną propozycją jest coś idealnego dla miłośników gór. Jedną z popularnych opcji jest klimatyczny wyjazd do Białki Tatrzańskiej.
Piękne otoczenie Tatr sprzyja niezapomnianym wędrówkom po górskich szlakach. To miejsce jest pełne atrakcji, dzięki którym Twój wyjazd nie będzie nudny. Dlaczego warto tu przyjechać właśnie jesienią? Polskie góry szczególnie pięknie prezentują się w typowej jesiennej odsłonie. Możesz tutaj wybrać się z całą rodziną, drugą połówką, czy nawet samotnie zmierzyć się z pokonywaniem górskich szlaków pełnych naturalnych krajobrazów. Wbrew pozorom urlop w Białce Tatrzańskiej nie należy do najdroższych. Średnia najniższa cena za nocleg wynosi około osiemdziesiąt złotych, za to najdroższa nawet do tysiąca złotych za dobę. Tak samo jest w przypadku atrakcji, które są tańsze niż na przykład w Zakopanem. Białka Tatrzańska jest doskonałym wyborem, kiedy chcesz spędzić jesienny urlop w górach w optymalnej cenie. Przygotowaliśmy dla Ciebie kolejną z górskich propozycji, którą są Karkonosze, czyli klimatyczne pasmo górskie zlokalizowane w południowo-zachodniej Polsce, a dokładniej na Dolnym Śląsku. Jesienią prezentują się równie pięknie jak Tatry czy Bieszczady, dlatego bez obaw możesz kierować się właśnie tutaj. Zatrzymaj się w najpopularniejszych miejscowościach, czyli w Karpaczu, Jeleniej Górze lub Szklarskiej Porębie, aby poznać piękno całego terenu. Obiekty noclegowe w tych okolicach wynoszą od stu do dziewięciuset złotych. Każdy obiekt różni się od poprzedniego głównie ze względu na lokalizację i standardy wnętrza. Wbrew pozorom jesień jest również idealną porą, kiedy każdy z nas powinien zatrzymać się nad morzem. Teraz, kiedy temperatura na zewnątrz nie sprzyja plażowaniu, możemy cieszyć się pustymi nadmorskimi terenami. Jednym z takich miejsc są urokliwe Międzyzdroje. Tutaj masz okazję wyciszyć się, dodatkowo podziwiając piękno szumu fal morza. Poza sezonem możesz znaleźć tutaj wiele przystępnych cenowo ofert zakwaterowania. Ich przystępna cena zaczyna się już nawet od stu złotych za dobę. Jeśli zależy Ci na dogodnych warunkach, możesz również zwrócić uwagę na prestiżowe lokalizacje, których cena może przekroczyć nawet dwa tysiące złotych za dobę. Polska jest krajem o nieskończonych możliwościach. Mamy do swojej dyspozycji nie tylko góry czy morze, ale również wiele innych równie zachwycających terenów wartych odwiedzenia. Tak samo warte naszej uwagi są mniejsze, klimatyczne miejscowości pełne zabytków i naturalnego otoczenia, które będą idealnym kierunkiem na jesienny urlop. A Ty, gdzie wybierasz się tej jesieni? Podziel się swoją opinią w komentarzu i zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych, równie inspirujących treści.